Kenzo Takada zadebiutował w Paryżu w 1970 roku jako projektant odzieży prêt-à-porter, która zyskiwała w Paryżu coraz większą popularność. Gdy zaprojektowana przez niego kreacja z prostej tkaniny kimonowej pojawiła się na okładce magazynu Elle, stał się gwiazdą świata mody. Projekty Kenzo były proste i wygodne, co w połączeniu z duchem japońskiej estetyki stwarzało styl odpowiadający czasom, jakie nadeszły po maju 1968 roku. W latach 70. XX wieku moda prêt-à-porter lansowała ubiory nie tylko sprawdzające się w codziennym życiu, ale też zgodne z najnowszymi kierunkami. Haute couture przestało dyktować nowe trendy, jego miejsce zajęło prêt-à-porter. Pojawiło się wielu nowych projektantów. Daniel Hechter otworzył butik w roku 1962 i zasłynął jako twórca odzieży sportowej. Debiutująca w 1962 roku Sonia Rykiel projektowała ubiory z dzianiny podkreślającej smukłość kobiecego ciała. Sprawiła też, że kardigan i sweter, traktowane jako codzienna odzież sportowa, stały się prawdziwym krzykiem mody. W 1979 roku premierem Wielkiej Brytanii została kobieta, a równość obu płci była widoczna jak nigdy przedtem. Kobiety zaistniały w społeczeństwie i dumnie prezentowały opalone ciała, a świadomość ciała, która doszła do głosu w latach 60., znów przybrała na sile. Alaïa wykorzystywał rozciągliwą dzianinę, bardzo popularną w tych latach, kształtując funkcjonalny styl kultu ciała lat 80. XX wieku. Gaultier zadebiutował w roku 1976. Jego zamiłowanie do pastiszu w latach 80. wyraziło się wykorzystaniem dotychczas ukrywanego pod ubraniem gorsetu i pasa z podwiązkami jako odzieży wierzchniej. Ta transformacja bielizny w ubiór wierzchni pozbawiła ją wstydliwego charakteru i była największym fenomenem końca lat XX wieku, wywodzącym się ze świadomości ciała, który sprzyjał wysportowanej, zdrowej sylwetce. Wiele kobiet zaczęło pracować i idąc w ślady mężczyzn ubierać się w stonowane garnitury. Projektanci proponowali kostiumy o mocno zarysowanych, sztywnych fasonach. Styl power obowiązywał w epoce boomu lat 80. Szerokie w ramionach garnitury mające świadczyć o wysokim stanowisku były noszone przez kobiety i mężczyzn, którzy chcieli wyglądać jak ludzie sukcesu.
To był maj, pachniała Saska Kępa szalonym zielonym bzem. To był maj, gotowa była ta sukienka i noc się stawała dniem. Już zapisani byliśmy w urzędzie, białe koszule Na sznurze skły. Nie wiedziałam, co ze mną będzie, gdy tamtą dziewczynę pod rękę ujrzałam z nim. Małgośka, mówią mi, on nie wart jednej łzy, on nie jest wart jednej łzy. Małgośka wróżą wart, a weź go czart, weź go czart. Małgośka tańczy pi, a z niego sobie kpi, a z niego kpi sobie kpi. Jak wróci, powiedz mnie, niech zginie gdzieś na dnie. Ej, głupia ty, głupia ty, głupia ty. Małgośka! Małgośka. Jesień już, już palą chwasty w sadach i pachnie zielony dym. Jesień już, gdy zajrzę do sąsiada, pytają mnie, czy jestem z kim. Widziałam biały ślub, idą święta, nie słyszałam z daleka słów. Może rosną im już pisklęta, a suknia tej młodej uszyta jest z ich snów. Małgośka, mówią mi, on nie wart jednej łzy. Oj, głupia ty, głupia ty. Małgośka wróżą z kart, on nie jest grosza wart. A weź go czart, weź go czart. Małgośka tańcz i pij, a z niego sobie kpi. A z niego kpi sobie kpi. Jak wróci, powiedz mnie, niech zginie gdzieś na dnie. Ej, głupia ty, głupia ty, głupia ty.